Fi-, po Fearze Bad Day, Bad Day L A, która gierka, która mi się naprawdę podobała ostatnio. I naprawdę myślałem, że będzie kontynuacja, ale przykro mi. A szkoda.
Watch behind you. They're all around us.
E, właśnie. Nie pamiętam, jak ta technologia się nazywa. No. O. Mikrofon się przestawił. Nie pamiętam, jak ta, a, jak ta technika się nazywa. No kurde, mocno są. Znaczy twardzi. Nie pamiętam, jak ta... Znowu się powtarzam. Nie pamiętam, jak ta technika uzyskiwania obrazu się nazywa, ale chodzi o to, że grafika w tej grze jest komiksowa. Po prostu narysowana jak kreskówka. Chyba czas mi się skończył. Jeśli taki krzyk się dzieje, to coś mi się wy... Tak mi kolega powiedział, że czas na wykonanie misji się już skończył, ten, ten normalny. O! Co my tu mamy? My tu mamy dwadzieścia minut gameplaya już.
You will not find her. I will not have it. Go back now.
Jakaś kołyska, coś. Jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Hm. Wchodzimy. Ammo. O kurde. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale F trójka jest podobno najmniej bardziej poszła w akcję niż w horror. Ale to tam pewnie... O kurde. Masakra. A on jest tak nabity na ten hak i... Ciekawe, że nie przeszedł go na wylot. Jak świnie.
Daj nie widzę.
Ale ja tamten interwał nagram tak jakoś, znaczy wgram tak jakoś. O, dobrze wyszedłem. Wgram tak jakoś tamten, trzeci wgram teraz. Czy, nie wiem, czy go podzielę na party, czy wgram od razu fulla. Chyba raczej fulla, bo nie ma sensu dzielić tego na party. No chyba, że po prostu czas uploadu i wielkość filmu mnie po prostu zaskoczą. To będzie na przykład dwieście mega, piętnastominutowy part. No i wtedy... O, dostałem pięć tysięcy punkta. To achievement. No i wtedy będę musiał podzielić na part. Ponieważ mam słabiutkie łącze, bo mam aż jeden megabit na sekundę. Podobno jestem za daleko od centrali, dlatego nie mogą mi dać więcej. Bo net stanie się niestabilny. Oczywiście Neostrada. U, takie gadanie to kto inny. Jak nie Neostrada. No ale cóż, mają rację. Lifebox już mi nie działa. Ale żyje jakoś. Czyli powiedzmy, jak... Y... <laughs> Haha! Dobre. Skoczył i nie doskoczył. U, klatka. Dobra, damy radę.
Oni, oni byli w ciąży z C cztery. I znowu zgubiłem wątek. Kurde. To o czym ja mówiłem, nie wiem. F I R jedyneczka, dwójeczka na pewno. Obowiązkowo. Bo nie grać w nie to jest po prostu grzech równo. To znaczy grałem w jedynkę, ale jej nie skończyłem. Bo miałem pożyczoną i musiałem oddać. Przestań latać. O, tyle ci dodałem.
Well, if ever there was a mouth of madness, we are staring into it.
O kurde, już wiem gdzie jestem. To teraz robimy tak. Którąś z tych broni... Tą. Zamienimy na pompę. Na pompę zamienimy i później zamienimy z powrotem. Albo nie. Zostanę przy maszynowie, bo do pompy jest za mało naboi tutaj. Wow. O kurde. Nie wiem, czy graliście w Wolverina. A na, ale naprawdę tam jest taka sieka, nie? Że to jest nieporozumienie. Tam jest po prostu, no... No to jest... Yy, no, śmiałbym powiedzieć, że lepszy niż Prototype. To znaczy jest... Ta gra jest z taką samą grafiką robiona jak Prototype. Może, no, ciutkę lepszą. Oczywiście główny bohater to Wolverine. Logan, jak to woli. I, i gra opowiada historię przed wydarzeniami z, ze znanego filmu X-Men. I jak to, jak to się stało, że, że Wolverine Ma ten adamant w, w skórze, znaczy w ciele, że co tam się ogółem działo, jaka jest jego historia przed, przed w ogóle dotarciem do sze-, szeregi X-Menów. Mamy już pół godziny prawie. Perfect Soldier. Dzięki. Dzięki za takie wyróżnienie. O, i zaraz piętnasty level. Rank up. Kurde. O, ale dym. I patrzcie, taki jeden zombie może mnie rozwalić paroma strzałami. O! Zombie potrafią być inteligentniejsi niż taki, no taki... niż taki żołnierz. W takiej grze oczywiście, nie wiem, jak, jakby było naprawdę. Ale w każdym filmie, w każdym... O kurde, koniec chapteru. No dobra, dokończę tylko to, co chciałem powiedzieć. W każdym filmie, w każdym filmie zombie zagrają żołnierze.
The blast must have fried their brains. However, there's something about their behavior I admire. Their taste for violence.
Oh.
These are not the simple scrawls of madmen. They are meant to be a message, I think. Come, brother. I'm beginning to think something tremendous is happening.
No, czyli jednak mamy rank up. Czyli mamy ten piętnasty level. No i kończymy. A jednak nie, a jednak zmieściłem się w czasie. Dwie minuty mi zostały zapasu. No więc... Nara, nie?